Cześć, hej, hello, witam w drugiej części Ślimaka Boba w kosmosie, czyli czwartej części Ślimaka Boba. Zaczynamy od szesnastej planszy, bo w, tam, w ostatnim odcinku przeszliśmy ich piętnaście, dlatego lecimy. Tutaj trzeba zamknąć tę muchę, naszą muchę. Obrócimy Boba. Zatrzymajmy go. O, niech mucha zostanie tutaj, a my swobodnie możemy iść dalej. Hy, mm, tylko trzeba zerknąć, gdzie są gwiazdki. Jedną widzę, drugą też, a trzecia, a trzeciej nie zdążyłem, trzeciej nie widziałem. Poziom siedemnasty. Trzeba dostarczyć Boba, oj, uważając na te lasery, mi się nie udało. Jeszcze raz. I Bob musi iść do wyjścia. Tylko trzeba to zrobić bardzo ostrożnie. Jeszcze raz. Teraz, szybko Bob, teraz. O, mamy gwiazdkę. U, ten śpi, to można wcisnąć. Tylko ostrożnie. Opa, super. Kolejna gwiazdka. A gdzie może być trzecia? Tu, tu jest, w statku kosmicznym. Hurra, zdobyliśmy trzy gwiazdki, to bardzo dużo. Uj, nie zauważyłem. Górą, Bobie. Na dół. Na dół, na dół, na dół. Do góry na rolki. O, gwiazdka. I leć, Bobie. Tak, uwolnij ślimaka. Teraz ty mnie uwolnij, ślimaku. Tu, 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 tu.
Do dołu. Idź, Bob, idź, Bob. Ale Bob biegnie. Skończymy tylko z jedną gwiazdką ten poziom? Trudno. Później nazbieramy ich więcej. Opa, idź, Bob. Naciśnij ten przycisk, Bobie. Hmm. O, leci nasza mucha. Trzeba ją złapać tutaj w promień, w prądem trzeba ją przytrzymać. Idź, Bob. Prosto do mety, a ja pozbieram gwiazdki. Gdzie jest trzecia? No, dwie. Dwie też super, jak są dwie. Hmm. Uuu, to dobrze, że mnie to złapało. Jedź dalej, szybko. Uj, mało brakowało. Teraz do góry, Bob. Teraz, o, muszę cię puścić, okej. Trzy, dwa, jeden, puszczam. Ups. I, i co? O, tu się odpala. Do dołu. Pięknie. Do góry zatrzymajmy kółeczka i do wyjścia. Perfekcyjnie. No ale bez trzeciej gwiazdki, tylko dwie. Ale dwie to też bardzo dużo. To już dwudziesty pierwszy poziom. Hmm. Na przy... O nie, nie tu. <laughs> Na przycisk. Tak. I co, Bobie, ty teraz tu? A gdzie jest wyłączenie grawitacji? Nie ma w tej planszy? A, bo musi coś stać na teleporcie, żeby mógł się zamienić z tym. Tak. Ale... Hmm. Podnieś Boba. Nie da się Boba podnieść. Dlaczego? Idź, Bob. Czemu nie chcesz iść, Bobie? To niesprawiedliwe. Jeszcze raz. Gdzie jest restart? Jest restart.
Tak jest! I zamiana miejscami ze skrzynką. Uuu, ale nie nacis... Hmm. Przecież nie nacisnąłem przycisku. Udało się! Super! Udało się, tak! Woohoo! Tylko bez gwiazdek. Tego się nie spodziewałem. <laughs> Tu jest zegar. Mam trzy sekundy. Dwa, jeden. Oj, nie zdążyłem. Ale już wiem, o co chodzi. Tutaj tak. Trzy, dwa, jeden i strzał. Teraz idź szybko, Bob, szybko. Do góry. Uch, mało brakowało. Tak jest! Udało się. Ciągle zapominam o tych gwiazdkach. Teraz się najpierw rozejrzę za gwiazdkami. Tu jest gwiazdka. To będzie trudne. Opa, mam gwiazdkę! Hurra, hurra, hurra! Idź, Bob. Teraz ostrożnie. I do góry. Tak jest. Do dołu. Obrocik. I prosto do wyjścia bez żadnych laserów. Yeah, wow, wow, wow. Tu, tu poziom dwudziesty czwarty. Hmm, coś muszę zrobić. A wiem, muszę mrówki przedostać na drugą stronę. Albo nie, nawet nie, muszę guziczek nacisnąć.
Do góry, do góry mrówo. Idź, Bob, szybko. Tak jest, udało ci się, mam gwiazdkę. Nie wiem, jak wam się podoba, ale jak dla mnie to jest najlepsza część Boba. Ta właśnie w, w kosmosie, bo on ciągle lata i jest fajniej. Tak, mamy kładkę, tylko szybko przez tą kładkę, żeby nam nie zniknęła. I gwiazdkę jeszcze jedną. Super! Ostatni poziom, dwudziesty piąty, ekstra! I od razu znaleziona gwiazdka. Naprawdę super. No tak, to by było przecież zbyt proste. Idź tam do góry, Bob. Do dołu. O, udało się. Poczekamy teraz chwilę. Nie można się za bardzo śpieszyć. I na dół. O, uważaj, Bob, uważaj. Teraz uważaj na dolne. Co ja mam tu zrobić? I pach, o, widzę, ten przycisk muszę nacisnąć na górze. Hmm. Tylko teraz muszę iść od początku. Okej. Szybko, szybko, Bob. Szybko, szybko. I uważaj na prąd. Tak jest. I w dół. Uważaj. I teraz, teraz naciśnij. Pięknie, tak. I jeszcze jeden. I do wyjścia. Hurra! Udało nam się przejść ostatni poziom. Jest, jest, jest! Skończyliśmy przygodę w kosmosie i lecimy z spodkiem na ziemię. Do dziadka. Patrzcie, dziadek ma kury. O, i wylądowaliśmy im na kurniku, ale szkoda. Ale widzę, że dziadek się i tak cieszy, że przylecieliśmy. Super, udało nam się. Pa, pa, buziaki, cześć! Mam nadzieję, że Wam się podobał dzisiejszy odcinek. Jeśli tak, zapraszam Was do obejrzenia poprzedniego odcinka, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Pa, pa, buziaki, cześć!